Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Wiem, miał być odcinek, który sami wybieraliście na społeczności, ale nadal jest to głosowanie, a ja przez to, że doszedł nowy samochód, chciałem po prostu zrobić porównanie tych samochodów, więc jakby dzisiaj mamy porównanie Karina Sultana Classica z Karinem Sultanem Classiciem R S. E, jak widzicie po samych statystykach, prędkość maksymalną ma lepszą R S oraz hamowanie, natomiast trakcję o dziwo gorszą, chociaż w obydwu samochodach jakby zmieniałem spoilery, więc ta trakcja powinna zwiększyć się, no ale jeśli wierzyć, no to lepiej powinien zbierać się stary, a mm, większą prędkość powinien mieć nowy Sultan. Więc bez zbędnego gadania przechodzę do porównania, a ja jeszcze zachęcam Was do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, no bo będzie się działo w następnych tygodniach już coraz bliżej do wielkiego porównania wszystkich samochodów z klasy Tuner. Ok, jesteśmy już po testach V MAX. Teraz przyszedł czas na test prowadzenia krętej trasy. Od razu mówię, że nie jest to mapa, e, którą po prostu będziemy testować wszystkie tunerskie auta. Do tego została stworzona oddzielna mapa, ale ze względu na to, że nie chcę za dużo mówić przed pokazaniem odcinka, no to niestety nie porównamy tych samochodów na tamtej mapie, chociaż już tego Sultana R S-a mamy e, na tamtej mapie jakby nagranego. Więc po prostu chciałem, żeby to było coś, co może sobie każdy przetestować. I od razu mówię, bierzemy pod, pod uwagę pierwsze okrążenie. Dlaczego? Ponieważ jest tutaj także ten zryw, czyli ta trakcja, która w, teoretycznie w starym Sultanie jest lepsza. Więc ja się tutaj wyciszam i pokazuję wam już dwa przejazdy.